Witam Cię na medytacji Ogród Obfitości, w trakcie której przeniesiesz się do ogrodu obfitości swojego życia. Będziesz miała także możliwość, aby zasadzić tam ziarno swojej intencji. Pomyśl sobie, jaka to może być intencja, ale pamiętaj, że w trakcie medytacji może przyjść do ciebie coś zupełnie innego i nie odrzucaj tego, bo prawdopodobnie będzie to coś, czego pragniesz bardziej niż to, co podpowiada ci teraz twój świadomy umysł. Znajdź sobie wygodne miejsce, ciche i spokojne, i przyjmij wygodną pozycję. Zamknij oczy i na początek, aby osadzić się w ciele jeszcze lepiej i jeszcze bardziej, weź 3 głębokie wdechy i 3 powolne wydechy przez usta. A kiedy to zrobisz, unormuj swój oddech i pozwól mu płynąć naturalnie. I skup całą swoją uwagę na swoich stopach. Poczuj, jakie są rozluźnione i zrelaksowane. Następnie skup swoją uwagę na łydkach i poczuj tutaj relaks. Teraz Twoje uda, które również zasługują na rozluźnienie.
Poczuj swoje pośladki i pozwól im się rozluźnić. Poczuj swój brzuch i niech on także będzie rozluźniony, wolny. Następnie Twoje plecy w dolnej części, środkowej i górnej są już rozluźnione. Twoja klatka piersiowa jest rozluźniona. Twoje barki są już teraz rozluźnione. Poczuj swoje ramiona, przedramiona i dłonie. Całe Twoje ręce są rozluźnione. Poczuj swoją szyję, gardło i kark, które także są już rozluźnione. Rozluźniona jest Twoja głowa, czoło i skronie. Teraz Twoje czoło już nie marszczy się, bo nie ma tu miejsca na zdziwienie, na rozmyślanie, na martwienie się. Czoło jest zrelaksowane. Zrelaksowany jest także Twój nos i Twoje oczy, które pod powiekami nie potrzebują się już niczemu przyglądać. Rozluźnione są Twoje policzki, spływają luźno. Rozluźniona jest szczęka i język oraz broda. Poczuj, jak cała Twoja twarz jest rozluźniona. Nawet Twoje uszy są już teraz rozluźnione. Jesteś w tu i teraz.
A teraz skup całą swoją świadomość na swoim sercu, na czakrze serca, miejscu pośrodku klatki piersiowej i przywołaj w to miejsce energię miłości. Miłości do siebie, miłości do kogoś, do czegoś. Poczuj tą miłość w swoim sercu. Ona wypełnia Twoje serce i przenika je, a następnie przepływa do całego Twojego ciała i wypełnia każdą najmniejszą komórkę miłością. Poczuj tą błogość i spokój w sobie. A następnie przenieś uwagę ponownie do swojego serca i zobacz przed sobą drzwi lub bramę lub wrota i otwórz je na całą możliwą szerokość. Zobacz i poczuj piękne światło i świeże powietrze, jakie stamtąd płyną. Wejdź do środka i zobacz, że znajdujesz się w ogrodzie obfitości. Ogrodzie, który symbolizuje obfitość Twojego życia. Rozejrzyj się dookoła i zobacz, jaka tam kwitnie roślinność. Czy są to tylko kwiaty, czy może także krzewy i drzewa.
I podejdź do miejsca, które jest odpowiedzialne za miłość w Twoim życiu. I zobacz, jakie kwiaty, jakie rośliny kwitną w obszarze Twojej miłości. Czy są tutaj tylko bujne rośliny, czy może coś, co wymaga wyplewienia, wyrwania z korzeniami. A następnie przejdź do miejsca odpowiedzialnego za Twoje zdrowie, samopoczucie i ciało. I zobacz, jak tutaj wygląda roślinność. Czy jesteś z niej zadowolona? Czy może coś tutaj zwiędło, uschło i wymaga Twojej pracy? Następnie przejdź do obszaru pieniędzy i zobacz, jaka roślinność tutaj dominuje. Czy są to bujne krzewy, czy może pojedyncze małe kwiatuszki? Czy jest tutaj dużo wolnego miejsca na zasadzenie kolejnych roślin, czy już go brakuje? I przejdź do miejsca odpowiedzialnego za Twoją pracę i zobacz, czy są tutaj same chwasty, czy może piękne rośliny. Może chciałabyś tutaj coś zmienić, odświeżyć, dodać. Następnie przejdź do miejsca symbolizującego Twój rozwój, rozwój duchowy, rozwój osobisty, zawodowy. I zobacz, czy te rośliny są dla Ciebie zadowalające, czy widzisz tutaj potencjał do wzrostu, do nowych plonów.
Następnie przyjrzyj się miejscu odpowiedzialnemu za Twój czas wolny i zobacz, czy jesteś zadowolona z tych kwiatów, czy są to wspaniałe, bujne rośliny, czy może wszystko już zwiędło. Na koniec przejdź do miejsca symbolizującego Twój związek i zobacz, jak się tu czujesz, jak wyglądają te kwiaty, jaki unosi się tutaj zapach. I przejdź na środek swojego ogrodu, rozejrzyj się dookoła i zastanów się, jak bardzo jesteś z niego dumna, jak bardzo jesteś zadowolona i ile potencjału jest tutaj do wzrostu, do zmian, do zasadzenia zupełnie nowych odmian roślin. Tyle miejsca, taka żyzna gleba. Przywołaj teraz w myślach swoją intencję na tą medytację. Sprawdź, jakiego obszaru Twojego życia dotyczy. Może pieniędzy, może zdrowia, może miłości, może czegoś zupełnie innego. I znajdź ten obszar ogrodu, który odpowiada za ten aspekt Twojego życia. Zobacz, że Twoja intencja staje się pięknym, świetlistym ziarnem, które trzymasz w rękach. Zakop to ziarno i zobacz, jak mocno świeci, pomimo tego, że przykrywa je warstwa ziemi.
Następnie połóż się obok tego ziarna. Zobacz, jaka ta ziemia jest ciepła, miękka i miła. I kiedy tak leżysz, zaobserwuj, że zaczyna padać deszcz. Deszcz z białego, świecącego, perłowego światła. Ten deszcz spada na cały Twój ogród i na Ciebie. Jest to deszcz bezwarunkowej miłości Stwórcy. Jego energia zasila Twój ogród i karmi go. Ten deszcz pada w tej chwili także na Ciebie i Ciebie również zasila bezwarunkową miłością. I zauważ, że deszcz przestaje padać, a na jego miejsce pojawia się cudowne słońce, ciepłe, złote, które swoimi promieniami oświetla i ogrzewa Ciebie oraz wszystkie Twoje rośliny. Zachwyć się tą energią, tym ciepłem i poczuj, jak ziemia przyjemnie Cię otula. Energia Matki Ziemi odżywia Twój ogród i Ciebie. Pozwól sobie przyjąć jej miłość i zwróć uwagę, że Twoje ziarno już wykiełkowało. Przypomnij sobie teraz swoją intencję i pomyśl, jak będzie wyglądało Twoje życie, jak będzie wyglądała Twoja codzienność, kiedy ta intencja już zaistnieje w Twojej rzeczywistości.
Jaka ty wtedy będziesz? Jak będziesz się czuła? Zapamiętaj tą wizję i to uczucie. I wypowiedz afirmację. Wszystkie drzwi do nowych możliwości są dla mnie idealnie otwarte. Następnie podziękuj energii Stwórcy, energii bezwarunkowej miłości, która spadła na Twój ogród w postaci deszczu. Podziękuj wzmacniającej energii słońca, które zasiliło Ciebie i Twój ogród. I podziękuj Matce Ziemi za odżywienie. Podziękuj sobie za to, że tu jesteś. I opuść swój ogród obfitości. Wróć do swojego serca. Poczuj swoje serce w swoim ciele. Poczuj całe swoje ciało, jego ciężar, to jak grawitacja je przyciąga. I zacznij powoli się poruszać, przeciągać. Kiedy będziesz gotowa, otwórz sobie oczy.